Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo dzisiejsze to Łukasz, 19 rozdział, wiersze 1 do 10. A słowo, które wybrałem... I w Biblii Tysiąclecia, w Biblii pierwszego Kościoła brzmi tak samo, a określa sytuację, w której znalazł się Zacheusz. W Biblii Tysiąclecia wspiął się na sykomorę i oczywiście w Biblii pierwszego Kościoła, tak jak mówiłem, również wspiął się na sykomorę. Dlaczego wybrałem to słowo? Bo też czasami warto pokazać, że przekłady są identyczne, są te same i pokazują tę samą niesamowicie, niesamowicie ciekawą sytuację, gdzie Zacheusz wpiął się na sykomorę i jeśli ktoś wie, jak wygląda sykomora, to też wie, że Zacheuszowi dawało to możliwość zobaczenia Jezusa, ale dawało mu też możliwość ukrycia się przed Jezusem, bo sykomora jest gigantyczna. I Pan Jezus no, z premedytacją go znalazł, bo normalnie mógł go nie zauważyć. Nie? My też niejednokrotnie tak byśmy chcieli, nie? żeby z jednej strony nie tracić Jezusa z oczu, ale z drugiej strony ukryć się przed nim z naszymi różnymi sprawkami, różnymi decyzjami, które wiemy, że są niezgodne z przykazaniami, czy z wolą Bożą, czy są grzechem. Ale jest w nas coś, co było w Zacheuszu, że nie chcemy tracić Jezusa z oczu. I z Koniną to jest, słuchajcie, piękne. nie? Że Pomimo tego, że chcemy się ukryć z tą naszą ciemną stroną przed nim, to jednak nie chcemy Go stracić z oczu. Bardzo mnie to dzisiaj poruszyło. I niech to słowo, módmy się, by to słowo właśnie w nas sprawiało to, co wydarzyło się w Zacheuszu. Znaczy. Żeby się tam pojawiło to pragnienie, aby nie, nie stracić z oczu Jezusa, nie tyle go zobaczyć, ale go nie stracić z oczu, nawet jeśli są takie momenty w naszym życiu, że chcemy się przed nim ukryć. Niech nas szczerze błogosławie Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do jutra.